Witajcie w najnowszym odcinku, w którym nakarmimy kolejną sporą partię moich zwierzaków. Przypominam tylko na szybko o subach, lajkach, komentach i lecimy z koksem. Na dzisiejszy odcinek zaczynamy może trochę mniej typowo jak zawsze, a więc od skorpiona z rodziny Buthidae, Tityus smithi. W naturze zamieszkują one obszar Brazylii, podobnie zresztą jak Tityus stigmurus, serrulatus i tym podobne gagatki, z jedną różnicą, mianowicie Tityus smithi nie znajduje się na załącznikach rozporządzenia w sprawie gatunku zwierząt niebezpiecznych dla życia i zdrowia. Tak więc możemy go w pełni na legalu hodować u siebie bez jakiegoś przypału, nie? Tu na razie nam nie chciał zaatakować, ale trochę podzygamy i mam nadzieję, że coś z tego będzie. O, widzicie, jak musiałem go pozachęcać? Ale w pewnym momencie już nie wytrzymał, miarka się przebrała i metasoma poszła w ruch. Jedna uwaga, generalnie to zależy oczywiście od osobnika, bo jest to cecha osobnicza, natomiast można się spotkać i może się nam trafić osobnik agresywny. Należy tutaj ostrożnie manipulować, oczywiście przy użyciu pensety. Pamiętajcie, są to skorpiony z rodziny Buthidae i to jeszcze Tityus, więc musicie mieć z tyłu głowy to, że dysponują one bardzo silnym jadem. Natomiast, tak jak mówię, nie stwarzają one żadnego problemu w hodowli, pod warunkiem, że macie odrobinę oleju w głowie i, i takie po, podstawowe jakieś elementy bezpieczeństwa przy nich zachowacie. A naprawdę bardzo fajnie polują, są idealne do grupówki, można skorpiony razem z matką zostawić, odchowa się cały miot, więc naprawdę fajna sprawa. Poza tym matka potrafi nawet kilka miotów wydać po jednej kopulacji. Tak więc jedynie z uwagi na jad dla zaawansowanych, a my lecimy dalej. A dalej widzimy, myślę, że od razu już poznaliście, piękna i lubiana przez nas wszystkich chromka świeżo po wylince. Pierwsze karmienie po tym procesie. Jak widzimy, łapczywie rzuciła się na karaczana tureckiego. No i to jest właśnie to, o czym wam zawsze powtarzam przy okazji karmienia, że jak ptasznik chce jeść, to zje, a jak nie chce, to ma nas głęboko gdzieś.
No i, i nie zje wtedy. Tu widzimy, nasza piękna samiczka była głodna i dwa razy zachęcać jej do karmienia nie trzeba było. Tak jeszcze tylko dla przypomnienia dla stałych bywalców, myślę, że w sumie zbędnie. W naturze występuje nasza chromeczka jako endemit na obszarze Wenezueli. No i chyba tyle. Tu wam troszeczkę w przyspieszonym tempie rzucę jeszcze, bo ona tak dosyć mało się tutaj porusza. Ale pooglądać możemy. A co? Kolejnym ptasznikiem jest Cyriopagopus minax, czyli azjatycka piękność rodem z Myanmaru, Birmy, Tajlandii. Tamte rejony. Jak widzimy, ładnie sobie tutaj upolował karaczana tureckiego. Tu jeszcze w wolnej chwili postaram się wam tutaj wrzucić może jakieś zdjątko, jak on będzie wyglądał jako duży osobnik, ponieważ tutaj mamy tylko maluszka. Może słów kilka jeszcze o samym pajączku. Pamiętajcie, żeby mu tam sypnąć troszeczkę więcej podłoża, bo jest to ziemniak, no co to dużo mówić. Jak dacie mu jakiś kawałek kory, na pewno on go zaadaptuje, oplecie go ładnie mnóstwem pajęczyny i zrobi sobie tam kryjówkę. Ogólnie na pewno yy, silny jad, szybki, agresywny, więc to jest cała definicja chyba ptasznika. Z jednej strony takiego, który jest podążany i którego lubimy mieć w domach, a z drugiej strony mówi on o tym, że osoby początkujące powinny dwa razy się zastanowić, zanim sięgną po taki gatunek. Natomiast tak jak mówię i nieraz powtarzałem, nie ma czegoś takiego jak yy, ptasznik tylko i wyłącznie dla zaawansowanych. Jak ktoś się czuje na siłach, aczkolwiek mimo wszystko rozsądek nakazuje na troszkę wolniejszych egzemplarzach poćwiczyć. Myślę, że tyle starczy i lecimy dalej. A kolejnym ptasznikiem, można powiedzieć, uczynimy taki leciutki powrót do korzeni. O, jak zaatakowała. No tak, jest to Acanthoscurria geniculata, jak zapewne większość z Was już po pierwszym kadrze poznała. I moi stali widzowie wiecie doskonale, że był to mój pierwszy ptasznik. Pierwszym ptasznikiem była Acanthoscurria geniculata, z którego wyrósł samiec, a drugi, jaki kupiłem na jego miejscu, kiedy dożył swoich dni, to był również Acanthoscurria geniculata i z niego wyrosła mi przepiękna samiczka, która niestety niedawno temu zakończyła swój żywot. No i tak jak mówię, te trzynaście lat przeżyła, osiągnęła naprawdę niebagatelne gdzieś między dziewięć a dziesięć D C. Kiedyś na którymś filmiku ją mierzyłem, to naprawdę potwór. No ale jak widzicie, rośnie tutaj następca lub następczyni, nie wiem. Ale uważam, że tak już tradycji musi stać się zadość, jakaś gienia na hodowli u mnie musi być.
Fajnie sobie tutaj upolowała. Dwa razy nie trzeba było zachęcać. Tak jak mówię, ogólnie rodzaj e, Acanthoscurria jest taki dosyć żarłoczny. Czekam cały czas z utęsknieniem, jak pozostałe moje Acanthoscurria urosną. Oczywiście chodzi tutaj o S P Balcosna, Maga, Maldonadensis i Natalensis, aby mógł zrobić jakieś fajne zestawienie i porównanie. No ale na to trzeba czasu, więc musicie się, moi drodzy, uzbroić w cierpliwość. A w międzyczasie spróbujcie znaleźć kogoś na YouTubie, kto ma te wszystkie pięć gatunków z rodzaju Acanthoscurria, aby mógł takowe zestawienie zrobić. Hmm. Jakiś pomysł? Oczywiście, że Beast Spiders, a co? A my lecimy dalej do następnego ptasznika. Kolejnym ptasznikiem jest taka mała, <laughs> mała, no nie taka mała, ślicznotka, samiczka pewnego łagodnego gatunku o nazwie Brachypelma emilia. Jest to samiczka moich córeczek i tak została e, nazwana przez nie, więc nie śmiem nawet zmieniać tego imienia, skoro już została ochrzczona. No i cóż, tradycji staje się zadość, widzicie? Wiecie, o co chodzi, no nie? Oczywiście, no jaśnie pani nie będzie przecież na wizji jadła, a gdzie? Ale nie szkodzi, ja po prostu lubię na nią popatrzeć. Naprawdę wygląda przecudnie, ubarwienie jest rewelacyjne, dlatego choćby i nie zjadła, wybaczam jej. Tylko spójrzcie na tą bestię. Na tą włochatą bestię, która tylko patrzy, żeby swoje helicery zatopić w waszej skórze. Widzicie, jak agresja wręcz kipi z każdego centymetra kwadratowego tego ptasznika. A nie, płytę pomyliłem. <laughs> A jeszcze tutaj taki widok. Wyśrodkowałem tutaj na karapaksik, abyście również mogli dokładnie zobaczyć tutaj charakterystyczny ciemny trójkąt, który rozpoczyna się od rejonu oczu i wędruje w stronę centrum karapaksu. Hmm, no naprawdę wygląda przepięknie. Ktoś ma jakieś uwagi? Chyba nie. Tutaj jeszcze postanowiłem wstawić jedno krótkie ujęcie z innego karmienia, abyście mogli sobie porównać, jaka jest do mojej ręki. A i zbijemy pioneczkę. Cyk. Jak widzicie, no naprawdę operowanie przy tym ptaszniku jest takie no bezstresowe, bym powiedział, ale pamiętajcie, że jednak ptasznik to ptasznik, może ugryźć. A my lecimy dalej. No jak widzicie, pozostajemy w świecie Brachypelm, a dokładnie mowa tu o Brachypelma boehmei. Kolejna piękność rodem z Meksyku. No i zobaczymy, czy będzie chciała tutaj jaśnie pani coś przekąsić na wizji.
Bo o ile Emilka jestem praktycznie stuprocentowo pewien, że nie przekąsi na wizji, to tutaj czasami zdarzały się odpały i bez problemu atakowała, a czasami wręcz przeciwnie, więc zobaczymy. Chociaż tutaj już widzimy, że chyba będzie to zmierzać w stronę tego drugiego wariantu, czyli tak zwany pakt o nieagresji. Ale spójrzcie na te przepiękne kolory. Oj, naprawdę marzy mi się, żeby zebrać wszystkie braszki, które są dostępne na rynku. Tak notabene to już jestem blisko tego, <laughs> a marzenia trzeba spełniać. I wtedy będę mógł sobie robić takie jedno wielkie, piękne zestawienie. No tutaj tak podsumowując, jak doskonale pewnie wiecie, to aktualnie posiadam z Brachypelm Albicepsa, Auratum, Baumgarteni, właśnie tą Boehmei, Emilkę, Hamori, Klasi, Smithi. No a do, do tego jeszcze pasowałoby wtedy dokoptować dawną Brachypelmę, czyli Albopilosus, Angustum, Kahlenbergi, Vagans, Verdezi, a więc szykuje się naprawdę fajne zestawienie. Pozostajemy na obszarze Nowego Świata, czyli Meksyk, Gwatemala, Brachypelma Klasi. O, proszę, i upolowała. Ostatnio nie chciała nam jeść, pamiętacie? A i dobrze. Niech je, to rośnie. A jak rośnie, to można wtedy robić fajne porównania, więc cały czas czekamy, bo nie ukrywam, że Brachypelma Klasi to jest jedna z ładniejszych braszek, które są dostępne. Naprawdę, taka dorosła samiczka robi wrażenie. Tutaj pozwoliłem sobie pożyczyć jedno zdjęcie dorosłego osobnika i wracamy do mojego pryteczka. <laughs> No, widać różnicę zdecydowanie. No ale cóż, najważniejsze, że zjadła. Ostatnio ciężko było mi ją uchwycić podczas jedzenia, więc i tak nie ma co narzekać. No tu jeszcze spróbuję wam ją troszeczkę przybliżyć, aby było ciut lepiej widać. No wybarwiać się zaczyna już, ale to jeszcze nie jest ten efekt, na który czekam. I wy razem ze mną oczywiście. No to co, lecimy dalej. Kolejnym ptasznikiem, jak zapewne już się domyślacie, jest Costa Rican Zebra Tarantula, czyli Aphonopelma seemanni. Jak sama nazwa, którą przed chwilą wymieniłem, mówi, pochodzi ona z Kostaryki. Zobaczmy, czy upoluje dużą dubię. Oh yeah. Zaatakowała. Natomiast nie jest to taki krwiożerczy atak, do jakiego przyzwyczailiśmy się, ale skuteczny, a przecież o skuteczność tutaj głównie chodzi.
Spróbuję Wam jeszcze troszeczkę ją tutaj przybliżyć. Hmm, ale ładna samiczka. No nie mogę się doczekać, jak już dorwę tą wersję blue. Ona z kolei urośnie i będziemy mogli sobie tak porównywać. Ale nóżkami przebiera no karaczan mam przechlapane, aczkolwiek niewiele tutaj widzimy. Wszystko się dzieje w tym rogu, więc taki troszeczkę widok jest ograniczony na to całe żerowanie. No to jeszcze tutaj chwileczkę Wam przyspieszę ten obraz, a potem lecimy do następnego ptaszniczka. Wraz z kolejnym ptasznikiem udamy się do krainy jadusów rodem z Afryki, czyli Zimbabwe i Mozambik, gdzie w naturze możemy spotkać takie gagatki jak Ceratogyrus darlingi, a więc mamy tu jadusa z Afryki. O nie! Ach, który ładnie upolował, ale to było takie polowanie pod przykrywką. Tak więc no niewiele żeśmy tutaj widzieli. Ziemia się tylko zatrzęsła, tutaj gdzieś z tyłu wychyla się kawałek zadka, ale nie o to nam chodziło. No trudno. Przy ziemniakach niestety czasem tak bywa. Jak widzicie, tutaj lewy górny róg pudełka zraszam. Reszta jest wyschnięta, a ptasznik wybiera sobie miejsce, w którym zamierza przebywać. O, no chociażbyś stamtąd wylazł. Pokazał się na chwilkę. No nie, no po co. Dobrze, siedź sobie tam, siedź. Jedzenie samo do ciebie przyjdzie. No w sumie tak jest, więc <laughs> nie można go winić za lenistwo. No cóż, jako że tu się nic nie dzieje, lecimy dalej. Z Afryki wędrujemy na obszar Azji, do Tajlandii, gdzie występuje Chilobrachys huahini, wow, który właśnie rzucił się na karaczana tureckiego. Jak widzicie, dysponuje on na chwilę obecną dosyć niedużym odwokiem, więc na pewno potencjał do jedzenia jest. Ma co zapełniać. No i cóż, na pewno jest to szybki, jadowity, agresywny ptasznik, więc pamiętajcie o pensecie i bezpieczeństwo podczas operowania przy tego typu gatunkach. Jak to się mówi, lepiej biegać z pensetą niż po wapno. <laughs> No, dawaj, dawaj malutki. Sam się nie może zdecydować, którego gryźć, patrzcie.
No nie działa tak systemowo i poukładanie jak na przykład Dolichothele diamantinensis, która wszystko znosi w jedno miejsce. Tylko widzę to tutaj tak chaotycznie troszkę. No ale jestem przekonany, że oba karaczany zostaną zeżarte. Co nam tutaj teraz? Happy Densik? O proszę. Spójrzcie, jak on patrzy tylko dosłownie, jak się gdzieś tam w pobliżu pudełka pojawił cień ręki, jak od razu zamarł i był gotowy do odpalenia się. To jest właśnie ten gagatek, ja go znam. Już tutaj przerabiałem jego harce. No dobra, jako że tutaj się już nic nie dzieje, lecimy do następnego ptasznika. No i jak się rzekło, skoro już przywołałem wcześniej tą gwiazdę do tablicy przy poprzednim karmieniu, oto i Dolichothele diamantinensis. Dawna nazwa handlowa to była jeszcze Oligoxystre diamantinensis. Jak widzicie, pięknie upolowała. Piękne kolorki. Tutaj chyba jeszcze H D R był włączony, więc troszeczkę tak, może nawet za bardzo mi wyciągło te kolorki, no ale trudno. W następnych karmieniach postaram się poprawić przy tego rodzaju yy, ptasznikach. O, jak tam nóżki tak śmiesznie gonią pod spodem. Oj, bidoku. Nie wróżę ci przyszłości, panie karaczanie turecki. <laughs> Z sytuacji, w której się znalazłeś, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, czy nie, ale nie ma wyjścia. A dorzucimy jej jeszcze troszeczkę. Spójrzcie. Widzicie? Ta ma zupełnie inną technikę jak poprzednik. Mianowicie upolowała jednego, trzyma go przy sobie, drugiego. No ale myślę, że w przypadku naszej Doli wystarczą dwa karaczanki tureckie. Nie chcę jej tutaj za bardzo przekarmiać, bo to też nie jest zdrowe dla ptasznika. No skoro tutaj nam akcja, że tak powiem, zamarła. A jak wiadomo, ludzie przychodzą do mnie na kanał, żeby oglądać kino akcji, więc musimy tutaj trzymać fason. No i co? Jeszcze popatrzcie sobie na nią troszeczkę z bliższa. I lecimy do następnego ptasznika. Kolejnym ptasznikiem jest Haplocosmia himalayana. O, coś nam tam tu wychodzi. I ta by się troszkę przestraszyła. No, jest to jadus z Azji. Występuje na obszarze Himalajów.
Nawet na wysokości około tysiąc siedemset metrów jest spotykany. No, widzimy tutaj drugi przyruch. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie z tego. O, będę tak musiał poprowadzić tutaj to polowanie, żeby może coś z tego było. Szkoda by było, żeby nam się tutaj potencjał marnował. No, dałem tutaj akurat dużego karaczana tureckiego, ale tak jak patrzyłem, to powinna sobie poradzić z takim gagatkiem. Tu jeszcze, korzystając z chwili przestoju w akcji, postanowiłem pokazać Wam, jak wygląda dorosły osobnik. Prawda, że piękny? Tak jeszcze dla osób, które nie posiadają takiego ptasznika w swojej kolekcji, pamiętajcie, że jest to ptasznik silnie jadowity, defensywny, umie się postawić, często potrafi przybrać postawę obronną, defensywną, próbuje kąsać zamiast uciekać do nory, więc miejcie to z tyłu głowy. Jest to Azja, jest to silny jad i jest to fajny ptasznik. No zobaczymy. Patrzcie, tyle ruchu przy wejściu, że go nie korci, żeby wyskoczyć, nie? O, wreszcie. No i udało się, widzicie? Takiego bydlaka potrafiła wyskoczyć, złapać, uszczelić i zaciągnąć do nory. I to jest właśnie ten gatunek. A my lecimy dalej. Kolejnym pająkiem jest Diplura sanguina. O, jak widzicie, szybciutko nam tutaj wyskoczyła. I jak szybko wyskoczyła, tak szybko znikła. W naturze występuje ona w Boliwii, Brazylii. Jest niewielkich rozmiarów pająkiem do trzech centymetrów, silny jad. No i tyle w sumie. No i następnym ptasznikiem, jak już zapewne widzicie, jest Neoholothele incei w odmianie Classic. Pięknie upolował. Lub upolowała, nie wiem. Odwłok mały, więc potencjał do jedzenia spory. Tak przypuszczałem, że dwa razy nie trzeba go będzie zachęcać tutaj. No, w naturze ten pająk występuje na obszarze Wenezueli oraz w północnym Trinidadzie i Tobago. Cechą taką charakterystyczną tego gatunku jest tworzenie dużej ilości oplotów, co tutaj bardzo dobrze widać, bez względu na to, czy Wam pokażę Golda, czy Klasika. Jeden i drugi całe pudełko opajęczynuje.
Spójrzcie, jak pięknie tutaj się świeci ten karapaks. Dodatkowo ma jeszcze taką ostro powcinaną, e, błyszczącą gwiazdę na tym karapaksie. Naprawdę fajnie to wygląda. I za każdym razem, kiedy go widzę z bliska w e, oświetleniu, no naprawdę grubo się muszę zastanawiać, który tak naprawdę bardziej mi się podoba. Czy odmiana Gold, który naprawdę pięknie się świeci, jest piękny, złocisty, czy ten taki zimny, stalowy Classic, również pięknie połyskujący z tą piękną gwiazdą na karapaksie. Powiem szczerze, no mam duży dylemat, który bardziej mi się podoba. I wiecie co? Wybieram oba. <laughs> Dlatego mam oba. Mam jeszcze Head Gold. No i co? Dobrnęliśmy do końca głównej części tego filmu. Na koniec jeszcze wstawię coś ekstra. Zaczynamy. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać takiego chrząszcza zielonego, którego udało mi się uchwycić pod moimi brzozami na ogrodzie. No i okazał się to być na liściach brzozowiak. Oryginalna jego nazwa to Phylobius betulae. I mimo że jest on według opisów pospolitym stworzeniem, ja go widziałem pierwszy raz, więc postanowiłem się podzielić. Jeżeli widzimy się tutaj na końcu, to z góry dzięki, bo nie jest to chyba tajemnicą, że Time View jest ważnym parametrem dla kanałów na YouTube, szczególnie takich nowych jak mój. Tak więc z góry dzięki, bo oglądaniem do końca również wspieracie mój kanał. Pamiętajcie tradycyjnie o subach, lajkach, komentujcie, ewentualne jakieś uwagi zgłaszajcie w komentarzach. Przecież prawda jest taka, że razem tworzymy ten kanał i wy również możecie mieć na niego wpływ. Do zobaczenia wkrótce. Hej!